Na samym początku chciałem Was zaprosić do naszego Discorda. Link do niego znajdziecie w opisie. Dzisiaj zrobimy sobie maturkę rozszerzoną z tego roku. Bodajże to jest maturka próbna z lutego. <clears throat> Rozszerzona oczywiście. <clears throat> I pierwsze zadania, zadania jeden cztery. To tak, no zadanie pierwsze. Mamy pierwiastek trzeciego stopnia z trzydzieści dwa pierwiastków z pięciu odjąć siedemdziesiąt dwa. I skoro musi nam zniknąć pierwiastek, tak, w odpowiedziach widzimy, że nie ma tego pierwiastka trzeciego stopnia, to po prostu tutaj musi być to, co tutaj mamy, to musi być jakiś wzór a minus b do trzeciej po prostu, tak? No ja, ja bym proponował, żeby po prostu sobie sprawdzić wszystkie odpowiedzi, podnosić je do trzeciej potęgi i zobaczyć, co będzie równe temu, tak? I zacznijmy sobie od odpowiedzi A. No to będzie pierwiastek z pięciu minus trzy do potęgi trzeciej, czyli mamy A sześćdziesiąt to jest pięć pierwiastków z pięciu, e, odjąć trzy a kwadrat b, odjąć trzy razy pięć razy b, czyli trzy, tak? Dodać trzy a b kwadrat, e, a b kwadrat i, do, i odjąć dwadzieścia siedem będzie, bo minus trzy do potęgi trzeciej, czyli mamy po prostu pięć pierwiastków z pięciu, dodać tu mamy jeszcze, czyli łącznie mamy trzydzieści dwa pierwiastków z pięciu, o, wygląda tutaj, wygląda dobrze. Tutaj mamy odjąć, odjąć czterdzieści pięć, odjąć dwadzieścia siedem, odjąć siedemdziesiąt dwa. No i to rzeczywiście, zobaczcie, że nam dało ten, ten wynik, więc to jest odpowiedź A. Tak, no bo po prostu równoważnie, zapiszę jeszcze dlaczego. No po prostu pierwiastek trzeciego stopnia z trzydziestu dwóch pierwiastków z pięciu odjąć siedemdziesiąt dwa. E, możemy zapisać jako pierwiastek trzeciego stopnia z pierwiastek z pięciu minus trzy do potęgi trzeciej. Po prostu potęga nam się znosi, mamy pierwiastek z pięciu minus trzy i to jest odpowiedź A. Dobra, zadanie drugie. No zadanie drugie ja bym mimo wszystko zrobił też podobnie, że podstawił sobie, zaczął od strony odpowiedzi, czyli podstawił sobie to za to A logarytm o podstawie dwunastu z trzech. I ja nie ukrywam, że ja to zadanie zrobiłem, żeby tutaj czasu wam nie tracić i, i, i jest to odpowiedź C, tak? Czyli my po prostu sobie rozwiążemy od razu odpowiedź C, no a pozostałe możecie sobie sprawdzić i zobaczyć, że to rzeczywiście nie wychodzi, tak? Odpowiedź C. Rozważamy, czyli mamy tak, a minus trzy, czyli to jest logarytm o podstawie dwunastu z trzech, odjąć trzy, podzielić przez dwa i to jest logarytm o podstawie dwunastu trzech minus jeden, tak? Czyli to jest równe. Przesunę sobie trochę Tablicę, dobra. Czyli to jest równe. No, na górze mamy logarytm o podstawie dwunastu z trzech, odjąć logarytm o podstawie dwunastu z dwunastu do trzeciej, skoro to było trzy, tak? To jest równoważne. Mamy dwa. Tu mamy logarytm o podstawie dwunastu z trzech, odjąć logarytm o podstawie dwunastu z dwunastu. To jest równe logarytm o podstawie dwunastu dwunastu z trzech podzielić, bo jeżeli mamy odejmowanie logarytmów o tej samej podstawie, to możemy sobie po prostu podzielić liczby logarytmowane, tak, przez siebie, czyli mamy trzy podzielić przez dwanaście do trzeciej. No i tu mamy dwa, ta sama akcja, czyli logarytm o podstawie dwunastu z trzech, z trzech przez dwanaście, z trzy przez dwanaście, tak, to jest równe, przejdźmy sobie tu, logarytm o podstawie dwunastu, skróćmy sobie na górze z trójką jedną dwunastkę, czyli będziemy mieć tak naprawdę jedna czwarta razy jedna, jeden przez dwanaście kwadrat. Tak, i tutaj mamy dwa razy logarytm w podstawie dwunastu z jednej czwartej. Yy, możemy sobie to zapisać jako jedna druga razy logarytm o podstawie dwunastu z jednej czwartej razy jednej dwunastej do kwadratu tutaj podzielić przez logarytm o podstawie dwunastu z jednej czwartej. Ale tak w zasadzie to jest, zauważcie, że to jest zapisane jako tak, jakbyśmy mieli to w tej postaci. Logarytm o podstawie jedna czwarta z jednej czwartej razy jeden przez dwanaście do kwadratu, tak? I w tym wypadku jakbyśmy zamieni-, chcieli zamienić podstawę logarytmu ze wzoru tam na podstawę dwanaście, no to byśmy otrzymali to, co jest tu. Te, te dwa zapisy są równoważne. To jest to samo, tylko tak jakby to jest zapisane, to logarytm o podstawie dwunastu, ten wcześniejszy zapis, to jest tak jakbyśmy ten tutaj późniejszy zapis chcieli zapisać właśnie o podstawie logarytmu dwanaście. Takie przekształcenia by nam wyszły. Dobra. Czyli to się równa logarytm o podstawie jedna druga razy logarytm z cztery do minus pierwszej można zapisać. I to jest jedna czwarta razy jeden przez dwanaście do kwadratu. I wtedy ten, teraz ten minus jeden odwrócony się daje przed logarytm. Tak, jest taki wzór, że możemy sobie, no bo to jest, to w zasadzie wynika z zamienienia podstawy logarytmu. Tak, na, na czwórkę z jednej czwartej. No to jest po prostu minus jedynka, którą wyciągamy przed logarytm i jej tu już nie ma. Czyli to jest po prostu minus jedna druga razy logarytm o podstawie czterech z jednej czwartej razy jeden przez dwanaście kwadrat. I to tutaj jest równe e, logarytm o podstawie cztery. No i teraz możemy sobie włączyć z, z jednej czwartej razy jednej dwunastej do kwadratu do minus jednej drugiej. Minus nam odwraca, jedną drugą na razie zostawmy. To będzie logarytm o podstawie cztery z cztery razy dwanaście kwadrat do jednej drugiej. To jest równe po prostu logarytm o podstawie czterech z pierwiastek z cztery razy dwanaście kwadrat, ale to można zapisać sobie po prostu jako logarytm na podstawie czterech z pierwiastek czterech razy pierwiastek z dwunastu kwadrat, no co jest po prostu równe logarytm na podstawie czterech z dwa razy dwanaście, tak, czyli to jest logarytm na podstawie czterech z dwudziestu czterech. No i tego właśnie szukaliśmy docelowo, tak, bo my mieliśmy zamienić logarytm na podstawie czterech z dwudziestu czterech na jakieś a, no i zrobiliśmy w drugą stronę, podstawiliśmy a i otrzymaliśmy logarytm na podstawie czterech z dwudziestu czterech. Mm, o podstawie cztery z dwudziestu czterech, czyli to jest odpowiedź C, którą właśnie sprawdzaliśmy. E, dobra, teraz weźmy sobie, zróbmy zadanie e, trzecie. Tutaj trzecie, okrąg o środku w punkcie S, dwa minus jeden, odcina na prostej cztery x minus trzy y plus czternaście równe zero, cięciweł długości dwadzieścia cztery. No w skrócie to jest po prostu taki rysunek, no bo te, ten punkt nie należy do tej prostej, więc ta prosta przechodzi. Na pewno to nie jest średnica, tak możemy powiedzieć. Czyli to będzie sobie jakaś cięciwa tu, załóżmy. Tak, i przecina, no i ta cięciwa ma długość dwadzieścia cztery. Czyli jak ja sobie połączę tutaj promienie, to ta cięciwa i poprowadzę sobie wysokość, tu jest promień, tu to jest środek okręgu, tak jak ja zrobiłem promienie, to to jest trójkąt równoramienny. Czyli jak prowadzę tutaj wysokość, no to dzieli nam na połowy, czyli skoro cała cięciwa była dwadzieścia cztery, to tutaj mamy dwanaście i tutaj mamy dwanaście. I mamy tak, no ten, ten środek ma współrzędne dwa minus jeden. Tak. Yy, I teraz mamy, po prostu musimy sobie odliczyć, policzyć odległość od tej prostej. No to jest na to wzór nawet. D to się równa wartość bezwzględna cztery razy dwa, czyli osiem. Yy, dodać minus jeden razy minus trzy, czyli dodać trzy. Dodać czternaście. Tak, mnożymy sobie po prostu dwójkę przez współczynnik, tutaj będę, zapiszę dwójkę przez ten współczynnik, minus jedynkę przez minus trójkę i dodajemy jeszcze wyraz wolny, czternastkę. No i dzielimy przez e, pierwiastek e, z, i teraz przez, przez współczynnik przy x w, w równaniu naszej prostej i przez współczynnik przy y do kwadratu po prostu oddzielnie każdy, czyli cztery kwadrat plus trzy kwadrat. Czyli to jest po prostu osiem, osiem plus trzy to jest osiem, tak, dobrze zapisałem, osiem plus trzy plus czternaście, tak. To jest trzy plus osiem to mamy jedenaście, dodać czternaście to jest dwadzieścia pięć, podzielić przez, no mamy szesnaście plus dziewięć i dwadzieścia pięć i pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć, czyli odległość to jest pięć.
Ta odległość jest pięć, czyli nasz promień, liczymy stwierdzenia Pitagorasa, bo tu jest oczywiście kąt prosty, skoro to jest wysokość, tak? Czyli mamy, że no r kwadrat to się równa dwadzieścia pięć, dodać sto czterdzieści cztery, bo już podniosłem od razu do kwadratu, czyli to jest sto sześćdziesiąt dziewięć, czyli r to jest pierwiastek ze stu sześćdziesięciu dziewięciu, czyli to jest trzynaście. E, dobra, no i teraz dla jakiego m, zadanko czwarte, dla jakiego m to równanko ma nieskończenie wiele rozwiązań. To po prostu sobie rozbijamy, tak, e, pierwiastki, rysujemy to, to się tutaj zeruje dla minus jedynki, to dla dwójki. Rysujemy oś minus jeden, dwa, to są takie proste, przechodzące. Pierwszy warunek jest dla xów należących od minus nieskończoności do minus jeden, tak? No i tutaj mamy po prostu dwie proste pod osią, czyli zmieniamy znaki. Czyli mamy po prostu minus x minus jeden, dodać x minus dwa to się równa m. No czyli w tym wypadku, żeby to się zgadzało, to m jest równe minus trzy. Ok. Drugi przypadek, sobie zróbmy. X należy w tym wypadku od minus jeden, tu minus jeden włączamy, bo nie włączyliśmy w pierwszym przypadku. I mamy, dla minus jedynki jest ponad osią, czyli nie zmieniamy dla tego pierwszego, czyli mamy x plus jeden, a dla drugiego zmieniamy, bo jest pod osią w tym przedziale, tak? Czyli mamy x plus jeden, dodać x, dodać x minus dwa, to się równa m, tak? Dobrze zrobiliśmy. Tutaj, e, tutaj nie zmieniamy dla pierwszego, bo dla pierwszego było x plus jeden. Mm. Tak, dla pierwszego nie zmieniamy i dla drugiego zmieniamy, bo było pod, czyli mamy dodać x minus dwa, czyli dwa x minus jeden to się równa m. No, czyli tutaj w, na, na tym przedziale, jakie to muszą być m-y? No tu by musiał być przedział jakiś, czyli to w ogóle tu, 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 tutaj to jest, wydaje się sprzeczne. Tak, zaraz do tego wrócimy. No i zadanko, i jeszcze zróbmy sobie ten trzeci przypadek, po prostu x należy od dwóch, dwójkę włączamy, wcześniej nie włączyliśmy, od dwóch do plus nieskończoności. No i teraz wszystko jest pod, tak? Widzimy tutaj, że wszystko jest ponad osią, czyli mamy x plus jeden minus x plus dwa to się równa m, czyli mamy po prostu, że m musi być równe trzy. No czyli w tym wypadku mamy tak, nieskończenie rozwiąza- wiele rozwiązań dla m równego minus trzy i dla m równego trzy. Dlaczego? No teraz, no, no bo tutaj wychodzi nam po prostu, że lewa równa się zawsze prawej, jeżeli to m jest spełnione. A to równanie tutaj to ma po prostu jakieś rozwiązania pojedyncze, ono nie ma nieskończenie wielu rozwiązań, to jest jakieś zwykłe równanie, tak? Czyli w tym wypadku po prostu rozwiązanie jest wtedy, yy, kiedy m jest z tym jakby zadane, nie wiem, nie wiem jak to wam dokładnie opowiedzieć, ale tutaj w tym wypadku mamy jedno rozwiązanie zawsze. To, to jest rozwiązanie w postaci po prostu x, x to się równa m plus jeden na dwa, tak? I mamy jedno rozwiązanie w zależności od m, ale to nie jest nieskończenie wiele rozwiązań, tak? Nieskończenie wiele rozwiązań jest tu i tu, dla tych m-ów. Tu jest tylko jedno rozwiązanie. Zawsze, w zależności od m. Także dlatego jest to odpowiedź D.